Siusiaczek.
Ja to ja go poproszę, żeby dał mi się karnąć po prostu i tyle. Ja pojadę sobie.
I ty uciekniesz? I ty uciekniesz?
No.
I ty uciekniesz, a ja pojadę za tobą, okej? I ty na mnie poczekasz i będziemy się zgadani, gdzie mamy stać. Dobra?
O, spadłem.
Okej?
No, a ja już spadłem.
Co to za bot odpadł?
No, ja żyję, patrz. Serio mówię.
Już dwóch osobników odpadło. Ciekawe kto to. Kur! Prawie spadłem. Bo mnie coś popchnął.
Ej, bo ja przytulił!
Ja tańczę sobie. 4 już odpadło. Ja nie mogę odpaść. Już pięciu, jeszcze jeden. Nice, poszedłem.
Esa, no to ten, no wiesz. Esa jest.
Easy, a ty co? A ty co, nie przyszedłeś, co?
I teraz blok dasz, blok dasz, blok dasz albo laser dasz.
O! Patrz, obok siebie stoimy, jak tacy koledzy.
Brosi. <laughs> Jak tacy brosi, ja i GPT.
Ja i tłumacz.
Proszę. No kurwa.
O, nice.
Pierdalej z tym. A ja byłem pierwszy w tej grałem, ale teraz nie będę pierwszy, bo jestem gejem.
No wiem. A to jest pierwszy finał już. Lecę pierwszy, lecę drugi znaczy teraz.
To nie ma szans na pomyłki. To nie ma czasu.
Jestem pierwszy! Jestem pierwszy!
Nie za długo.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie mogę się pomylić, ani razu teraz. Jestem pierwszy. To nie ma chwili ani miejsca. O nie, jakiś, o nie.
Jestem pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy!
Ktoś mnie jakiś gej mnie dogonił.
No nie.
Nie, dogoniłem go! Let's go!
Jest! Spierdalaj.
Nie!
Teraz dziurkę, moja specjalność.
Wypierdolu. Państwa! Pierwszy!
Jaki pierwszy? Spierdalaj z mojego terytorium.
No nie!
Ale zajebista gierka.
Jest! Wyprzedziłem go chyba, a jednak nie. Jest! Nie.
Nie!
Jest, jest, jest!
Nie!
Jest! Wypchaj go jakoś!
Wypierdalaj stąd.
Jest! Jest!
Dobra, ci ją bombę spierdolisz. Ja ci mówię.
Jest! Nice! Pierwszy!
Jest! Jest!
Nie!
Dawaj, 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 dawaj!
Nie! Nie!
Nie!
Nie! Nie! No nie!
Się spierdolił na sam koniec.
Co? No. Ale gej jakiś wygrywa. Dobra, nie wiem.
Jaki chuj!
Tak mało brakowało. Co?
Jaki siusiak!
Sztandar? Sztandar. Nie wiem, nie pamiętam.
Zaakceptuj, ty siusiaku.
Jest najlepszy.
No dobra, to jest taki dobry. Dobra, chłopie, nie wiem. Nie żeby coś, ale... Nie chcę się chwalić, ale to ja ci dałem fory na tym ostatnim.
Ej, bo ja gram. Ty też grasz?
No, no tak.
A, dobra. Ta fory się wpierdoliłeś w ścianę jak taki chuj.
No i co? Może być cicho.
Ja mówię, dobra, ja miałem tylko nadzieję, że ty się spierdolisz jakąś ścianę na koniec i patrz, a ty wlatujesz w to na pełnej.
No, <laughs> kula na mnie wleciała. Ja lecę dołem. Ja jestem tryhardem. Teraz tryharduję. <clears throat> No.
Pchnijcie, pchnij to cwelu jebany.
No kurwa!
Chodź to.
No kurde!
No kurwa.
Ej, bo ja tego nie przejdę, jak tak dalej pójdzie.
Cwel bity. Spokojnie. Też mam takie szanse. A no kurwa. O, jesteś obok.
<laughs> Ja cię dogoniłem już.
A no kurwa!
Ty chuju.
No kurwa.
Przejdę to.
No GG.
Czwarty.
GG.
No, oglądamy Kubę.
Jest! Ostatni, ostatni!
A, dał radę, nie no. Brat ugotował ryż na kisielu, naprawdę. Hit zone.
Aż mi kutas stanął.
<laughs> Okej.
Z 2 centymetrów zrobiło się 2,5.
Nice.
No kurwa, a to moja specjalność, to moja specjalność.
No nie. A to moja też, no tak.
Jaka ich...
Ja daję im wszystkim ha, ha, ha. Kurwa, nie tak. Ha, ha, ha.
Nice.
Ha, ha, ha. <clears throat>
V, ha, ha, ha.
Brat się chwali, że królika mordę. <clears throat> Jak coś. <clears throat>
Jedynkę klikam. Rozpierdalam siebie i wszystkich. Dinozaurem nie biją jak takiego chuja z fela jebanego, bo ja jestem chujem i gejem.
No nie, dinozaur. Ja to nie przejdę, bo jest to kurde, nie wiem.
Ej, bo tylko 6 osób się dostaje. Ej, jestem gejem.
No kurwa! <laughs> Wiem.
No nie! A, te chuje też się rozpierdalają o ściany takie jak ja, jak taki chuj.
Nice. Oh, damn. No kurwa, ja tego nie przejdę.
Drugi, drugi, a nie pierwszy nawet może, nie wiem.
No.
O, synu.
<laughs> Nie zasadzie!
Synu. Dobra, lepiej podziwiaj moją rozgrywkę w finale, bo ja ich rozpierdalam, okej?
Proszę, do finału, nie do ten.
Dla ciebie to zrobię, bo oni cię sfaulowali i to wszystkich ich wina.
No.
A ja teraz ich wygram, ich uciszę, tak o, cicho, cicho bądź, cicho bądź. Tylko musi być jakaś dobra mapa, żeby nie było słabej mapy, bo jakby.
Nice.
O, ty no dobra, ziomek! Aż mi się ręce trzęsą i siusiaczek mi stanął.
<laughs> Obserwuję takiego.
Patrz to, patrz to, patrz, co im robię. Patrz.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Ja mam taki luz, ja mam taki luz. Czy co jest? Taki luz mam, taki luz.
<laughs>
Patrz, cyk, cyk. Czekaj, bo jak oni ma jakiś super. Pyk, rozpierdalam go, widzisz to? <laughs>
No. Nice.
Nice, przeszłem jeszcze, jeszcze, jeszcze żyję. Taki luz, luz, luz.
<laughs>
GG, GG, ja jeszcze im GG piszę. Cyk, idealnie w dziurkę, to moja specjalność. Z, taki luz. Cyk, w dziurkę, oni tam się.
Tak, ale ręce się cały czas.
Cyk, w dziurkę idealnie. Zostaję w tym samym miejscu, bo tak tylko zrobię. I teraz jedynka, rozpierdalam ich wszystkich. Widziałeś to? Kurde, bo to chyba dobre grajki są.
No.
No rozwal tą ścianę. Bo ja czekam, aż ty rozwalisz, no. I jako swędzi.
<laughs>
O! To trik był.
No.
Co się tam podniecasz, człowieku? Widziałeś to? A!
Ale zrobię spałem jak czeka. Tak, tak, nie.
Chłopaki. O kurwa.
Jak się losowało to?
O, patrz, ja z nim gotuję. Ten strażek też jest dobry.
Nice. <laughs>
Spierdalaj.
Ja nie wytrzymam.
Nie, on mi coś zrobi, on mi coś zrobi, on mnie bije, on mnie bije! Idealnie w jedną dziurkę.
Pokaż, jaki masz luz.
<laughs> Nie, taki. O, nie, nie, nie mam takiego, czekaj, o taki mam. Woo!
<laughs>
Nie, nie mam luzu! Przepraszam, przepraszam panią! No, on też spierdolił się. No nie, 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 nie. Widzowie, widzieliście to, jak on mnie zgripował? <laughs> Widzowie!
Hitmark.
Widzowie, on był odpalony!
Zapraszam ciebie do ekipy. Teraz ja muszę to wygrać. Koniec, kropka.
No nie, ja już znowu przegrałem. Wychodzę z tej gry.
<laughs> Czego mnie zgrywował, zgrywował mnie, zgrywował.
A wiesz, że gdybym, nie wiem, cokolwiek zrobił, żebym był wyżej od niego, to on wygrał.
Ale ja z tym strażakiem takie brosi jesteśmy, bo tylko my przetrwaliśmy do końca.
Tak?
No zajebiście. Zaczyna się tak samo, ciekawe, czy tak samo się skończy.
Mega proste. Ja mam na hahaha na twarz, bo ja nawet się nie rzucam, bo to ja jestem, kurde, żebym na podłodze leżeć.
Trik. Trik.
Nice trick, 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 peace control.
Trik. Full box.
<laughs> Trick, o.
Zero ma, zero ma. Podjeżdżam go. Witam z lobby.
Dostałem pompę. Cyk.
Mi się podoba w tym lobby. A ja tu przejdę trikiem, obiecuję, patrz.
Otwieraj to szmato. Ja też, patrz.
Przeszłem trikiem!
Nice.
Ej, bo ktoś mi coś na czacie na YouTubie napisał, siema, cześć, cześć, siema. No bo no i pisze siema i takie siema, siema, cześć, nie? I, jak masz na imię? A często masz tak na imię, tak jak masz teraz na imię na niku? No. O, a czy będziesz tak się ślizgał? Bo to jest fajnie, jak się ślizgam. Tu można takie combo bombo zrobić.
Patrz to. Jaki jestem Sigmą.
O, ślizgam się. O.
Ja też. O, nice, nice, nice.
Ej, bo tu znowu dwóch strażaków jest.
Ja sobie biegnę. Ja nawet nie patrzę na nic, tylko ja sobie biegnę. Jestem drugi, trzeci.
No, czwarty, kurwa, od końca.
Już piąty jestem, a ty jesteś kurwa, nie wiem, który szósty.
Jestem za tobą.
Nie! Nice. Nice trick. <clears throat> Drugi jestem, ty. Szmato jebana. Jestem pierwszy! No prawie.
Pierwszy szmaty! Idzie z trikiem, patrz to. S? H! Szmaty bi. Szmaty bite. Siusiaki. Przeszłeś?
No, że byłem pierwszy.
Patrz, on jeszcze nie przeszedł. A się nie dostał. Ja byłem pierwszy, bo ja z trikiem tu weszłem. Ja kiedyś miałem triki na block dashu, że tak jakby się wklejam w ścianę i skaczę, jakby skaczę i tak się rzucam. Na finał to ja pierdolę. Dobra.
Nice, nice.
Ktoś z nas powinien wygrać.
Jest...
E palaki to ana, a titere fakiri titana, a kikora tiki na so.
Eee, kurde.
Pierwszy.
Akurat na finale mi się komputer zaczął.
Jeśli oni nie robią żadnych trików, to ja wygrałem. O kurwa.
Patrz to. Pikalaki inny sobie pija.
Takiego trika zawaliłem!
No, spierdalaj. Śmieciu jebany.
Trzy zjeżdżalnie naraz przeskoczyłem, nie żeby coś.
No kurwa.
Szmato. Kurwa, nie, nie wygrałem, śmieciu jebany.
Kto to za jebany chuj wygrał? Pierdolę, zaraz go zbanuję z tego Stumble Guys.
<laughs>
Dodaję go do znajomych, patrz.
No strawa!
No strażak wygrał znowu.
Ja też.
Nie wiem, dobra, idziemy pograć coś innego.
No dobra.
Bo ta gra jest fajna, ale takie na 3 sekundy, a potem mi się już znudziło, wiesz.
No mi też.
Pograjmy w GTA i pobieraj Fortnite, okej?
Nie, nie gram w nie, nie mam, nie, nie. Nie gram w Fortnite, bo nie gram w żadne gówno, które jakieś robaki mnie atakują, rozumiesz?
Ale to jest takie, ale to nie jest złe, to jest fajne.
No kurwa, fajne, kurwa.
No ale nie, nie, nie. A jak Olek zareagował na to, że odinstalowałeś Fortnite'a?
On powiedział jako, git, też już nie gram w te gówno. Powiedział tak.
Mhm. Ta, ta. Zobaczymy, zobaczymy. Daj, gramy teraz GTA chwilę. Możemy sobie pograć.
Ale ja chcę powiedzieć Fajwemu.
Ale... A potem... Dobra, to gramy Five. Okej, robimy teraz 5M, okej?
Dobra, no, dobra, dawaj. To udostępnij mi swój ekran, ja też.
Okej, to... Okej, to najpierw trzeba odinstalować kurwa GTA i zainstalować Legacy, to ty na to?
<clears throat> A nie można dwa naraz zainstalować po prostu?
Możesz, ale... Na przykład ja mam za mało miejsca i dlatego odinstaluję Fortnite, okej? Okej?
Dobra.
Okej, ale patrz, patrz, co ja robię, patrz, patrz, patrz na mojego streama, widzisz mojego streama?
Tak.
Patrz, jeszcze wyżej, full, full, full.
No.
Patrz, cyk. Widzowie, widzowie, widzowie! 500 godzin! Jestem gejem.
<laughs>
GG, G, GG, W, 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 Riz. O, patrz, ZW, patrz. Gdzie to jest? Ej, no ZW daj!
O.
ZW daj! Nie ma ZW.
<laughs> Masz Olka.
Czekaj, muszę... A ja usunąłem tego rejca, ale ci wysłałem na tym.
Na <laughs> Discord. <laughs> Olkę.
Teraz tak jak pani Ewa uczyła.
<laughs>
Teraz trzeba gotować.
No co ty gadasz?
Pobieram GTA Legacy. 120 gigabajtów. Ja.
No dlatego mówiłem, że to nie jest takie łatwe.
No ale nie można, czemu nie można pobrać na te Enchanted?
No nie, bo patrz, masz streama?
Tak.
Patrz, bo ja mam FiveM pobranego.
No włącz pobieranie. No a jak ja to niby mam zrobić?
Ale zobacz mojego streama, zobacz mojego streama. Widzisz?
Ej, bo ja... Zobacz mojego streama, zobacz mojego streama.
Discorda mam wyłączonego, nie wiem czemu.
Mam, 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 mam za mało miejsca na dysku.
Tu masz drugi dysk.
No dobra.
Patrz, patrz streama szybko. Patrzysz?
No patrz, no patrz, patrz. A jak pobrać tego FiveM'a?
Zaraz ci dam instrukcję, ale patrz, otwórz FiveM, nie?
No nice.
We called need panu tutaj jest, że trzeba Legacy, że nie, jakby znaleźli tylko GTA 5, że GTA Enchanted, ale nie znaleźli GTA Legacy i potrzebne im jest Legacy, żeby to zrobić. Tak tu piszę. Tak, tylko że ci to swoimi słowami wytłumaczyłem.
<laughs> Okej. Czyli nie gramy w Fortnite teraz.
O i patrz. I teraz trzeba znaleźć GTA w tym wszystkim.
Ja. Po co to mam szukać?
Ale nie wiem, możliwe, że ci wykryje Legacy, jakby wiesz.
Uf, jak dobrze. <clears throat> Mamy 7%. Pobieranie za około 7 godzin.
No, a teraz zrobię ci instrukcję, jak pobrać FiveM. Czekaj, tylko go przypnę sobie na pulpit.
No dobra, no dawaj. 5M. No dawaj.
Nie mogę. Dobra, tak będę wchodził. Patrz. Wchodzisz w Chroma, nie?
From, okej.
Wpisujesz F i F, FIFA 5, nie?
Next.
Obojętnie jak. Klikasz.
Czekaj, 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 czekaj.
No.
F, I, V, E, 5M.
No, powiększ sobie ten ekranik, bo jest trochę mały, jak nie powiem co.
No.
Klikasz pierwszy link.
<laughs> Okej.
Tak, download client.
Co?
Tak, oto, właśnie to, co się świeci na czerwono. Jeśli jesteś daltonistą, to na to masz skierowany kursor. Musisz teraz, akceptujesz wszystko, yes, I agree with all. Dziękujemy. I po prawej powinien ci instalator się... Tak, właśnie wyskoczyło ci taki plik. Musisz w niego kliknąć. Super. Dobrze ci idzie jak na pierwszy raz. O, i to ci się instaluje 5.
No.
No i tutaj updating 5 i już może grać Fortnite'a. Znaczy, no. <laughs> No i musicie się zainstalować.
Aha, myślałem, że to będzie cięższe.
No nie, najcięższe jest to, bo jeśli ci nie wyszuka GTA, to jest sraka trochę w gaciach. A za ten czas odpalaj kamerkę i walimy konia.
Szuka, bo jestem Sigma. <laughs> Okej. <clears throat> Już. Już się robi. Tylko że czekaj.
Dobry mikrofon, zmień mikrofon.
Halo?
No git.
Ha. Widzę, że mnie słyszysz.
Chyba nie jesteś młodzieżowy zbytnio.
No słucham.
No wyjmij swojego siusiaczka i walimy siusiaczki. Ej, a patrz, bo jestem gangsterem i wiesz, co sobie kupiłem?
No, no co?
Kostkę z ładowarki.
A.
Ty, bo ci dym z buzi ucieka w 3 sekundy. Tak, zobacz.
Patrz. Patrz, patrz.
Jak smakuje?
Jest git. No, to fajnie, to mi się pobiera? Pobiera się to jeszcze. Antywirus. A, wirus znaczy.
Trojan. Jak coś, to Trojan to jest instalator, który wspomaga swój komputer w sposób taki, że na przykład masz więcej FPS-ów, mniej pingu. Czasami mogą ci też się same karty otwierać za ciebie, jak po prostu <laughs> nie chce ci klikać. Albo komputer może się czasami włączyć, jak jakiś dobry Trojan jest. A jak masz kurde 10 trojanów, to człowieku, to ci wszystko samo za ciebie robi. <laughs> Samo ci przeglądarki włącza. Często wpisuję też jakieś dziwne rzeczy.
Chyba normalne, co?
No ja na przykład tak mam. I sam komputer działa, nie?
Nice.
Tą melodię znam na pamięć. Ej, a jak zagram sobie... Też tak umiem. Zagram sobie szybką gierkę w Clash Royale?
Też mówię? Czekaj. Muszę coś szybko pogadać. <laughs> Uwaga. Kino akcji będzie.
Ja gram w Clash Royale, cicho.
Patrz! O, to będzie kino. O, to jest najlepsze. Czekaj. Kino. Patrz. A, bo jak mi się wybiera to i to naraz. Kuba, pobrałem FiveM'a już.
No prawie.
Kuba.
No.
Kupa.
Nie jestem Kuba, tylko Jakub! Ty gapo.
No i to teraz mam kliknąć.
No i tu tam pisze to samo co mi. Że musisz mieć legacy.
No, czyli po muszę teraz pobierać legacy.
No.
No to tak, 3 godzinki.
No to takie jutro może przy dobrych wiatrach, jak internet będzie wiał pod narty, to będzie git.
Ja fajnie, że gra w FiveM'a, przyznaj.
No ale my robimy RDMA na policji, dobra?
I patrz, jakie tam są ładne, ładne auto.
I dostajemy na pierwszym serwerze bana, okej?
Ej, dobra, patrz. Ale... <laughs> Czekaj. Pokażę, jakie tam są ładne, chłopie, ten. O, patrz, pokażę ci, jakie tam są ładne, chłopie, auto na przykład. Na przykład, chłopie, tam jest na przykład takie auto. Patrz.
No i znowu widzę przecież, tylko że jednym okiem też patrzę na Clash Royale, ponieważ...
Czekaj. Patrz, ładne?
No.
Ej, ładne? Ładne?
Nice.
Ej, a co się robi na FiveMie w ogóle?
No normalnie gadasz z typami. I...
I grasz. Ej, a będziemy mogli grać z Kaluchem?
No. No, bo Kaluch też często gra tutaj. Ale ja mogę do niego napisać, bo to mój dobry kolega jest.
Okej.
No on mnie dominuje swoim tłustym kuperkiem. Tłustym kuperkiem. Ej, postawić mu Mega Knighta mu postawić?
Ej, czekaj, muszę to zobaczyć.
Postawić mu Mega Knighta?
To nie.
No ale Mega Knight jest OP. I on jest bezkillowy, ja go zawsze używam.
Okej, jest dobry.
No ja jestem dobry, ale oni są słabi zawsze. Nie! Rozpierdolił mi!
To 3 godzinki myślę. 3 godzinki sobie pogramy o 16 może.
Absolutne kino. No 16 to kurwa mam trening. Bo ja jestem piłkarzem.
To jutro sobie pójdę.
Wieczorem.
Bez kitu.
Przegrałem jak taki chuj. Ale ja będę tak, zaczekaj. Szacunkowy czas to około pół godzinki jeszcze. No. A u ciebie jest trochę długo. Ale jest git, ale też jest git. Pamiętaj, że to też fajna gra.
No bo chłopie. Ej, kiedy jest prawdziwe życie nowe?